Hej, witajcie w naszym czwartym vlogu. Tym razem bez wielu wstępów. Będzie to bardzo długi vlog odnośnie przejazdów. Dlaczego? Dlatego, że główną atrakcją tego dnia był wodospad, a właściwie trzeci najwyższy wodospad na Islandii, jeden z najpiękniejszych, o czym dopiero za chwilę, ale mieliśmy do niego dwieście pięćdziesiąt kilometrów od naszego noclegu. Dlatego po kolei jadąc stwierdziliśmy, że musimy wstąpić do kilku atrakcji po drodze. Byliśmy oczywiście w obszarze fiordów wschodnich, więc po prostu widoki, które były i ta trasa, która była, była bardzo przyjemna i fajna do oglądania z samochodu. To nie jest też tak, że tylko i wyłącznie same atrakcje są fajne na Islandii, bo okazuje się, że oczywiście jazda samochodem też potrafi być naprawdę świetna. Nasz pierwszy przystanek znajdował się około stu trzydziestu kilometrów od naszego miejsca noclegowego. Tam trzeba było niestety chwilę podjechać, praktycznie godzinę czterdzieści. I był to wodospad, który tak naprawdę ciężko jest zobaczyć tak gołym okiem. A, i zapomniałbym o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Jadąc na ten wodospad po drodze można zobaczyć takie ładne czerwone krzesło, czyli red chair, na którym można sobie po prostu fajną fotkę pstryknąć. Miejsce, do którego po prostu podjeżdża się na parking i robi się zdjęcia. Chcieliśmy je zobaczyć, a nie sprawdzaliśmy, gdzie ono jest. Wiedzieliśmy, że coś takiego istnieje, po prostu przypadkiem przejeżdżając naszą ulubioną drogą numer jeden się na nie natknęliśmy. No, polecamy po prostu zaglądać, zobaczyć, zrobić jakieś tam zdjątko i możecie jechać dalej. Musimy to nagrać, bo w sumie to Monika to powiedziała, czy Monika tak powiedziała i ja wtedy włączyłem zaraz nagrywanie, że my tutaj już się przyzwyczailiśmy trochę do tych widoków po tych kilku dniach i po prostu jedziemy tymi pięknymi górami, fajnie się jedzie, jest super, ale jakby kogoś tu przyczepił od nas z Polski, to by na pewno było takie <laughs> wow! Nie, po prostu bardzo przyjemnie, strasznie fajnie się jedzie, ja się tylko zastanawiam, jak często te kamienie spadają z tych, yy, z tych gór. No, pewnie sobie staniemy zrobić.
Jedziemy w kierunku dobrej pogody.
Barkináfoss. Ogólnie rzecz biorąc, nawigacja albo pokazuje złe miejsce, albo ludzie mówią źle. Ubierzemy sobie tylko kurtki. Jakieś takie buty przebrane, bo jednak boję się trochę, że stanę krzywo. No fajnie. Można sobie podejść.
No.
Ogólnie to yy, jadąc jedynką, można go nie zauważyć, jadąc w tym kierunku, w którym my jedziemy. Jakby ktoś jechał w kierunku Reykjaviku od strony tej bardziej zachodniej górą, to wtedy by tam bez problemu, wydaje mi się, trafił. A tam Monika widzę, że za mną jeszcze robi jakieś zdjęcia, a ja powoli zbliżam się już do naszego pięknego wodospadu. Czy gdzieś tam podejść bliżej może, albo dalej, ciężko stwierdzić. Monika mnie tam wcześniej wysłała na dół, ale byliśmy już bliżej, dalej, ale próbujemy znaleźć jeszcze jakieś fajne miejsce, gdzie jest super, ale ogólnie miejsce jest świetne. Jak na tą ilość ludzi, która jest i na to, jak tutaj wygląda z bliska, a nie wali tą wodą, nie jest tutaj mokro, można po prostu podejść w każdej chwili.
No.
No nie, no ogólnie rzecz biorąc, to jest naprawdę fajne miejsce. Teraz tutaj, bo jak to widać nawet tutaj na tej kamerce, że jesteśmy tu we dwójkę, tylko siebie nie widać chyba, bardziej są gdzieś tam no.
Widać.
Jest za nami ten wodospad. Nie ma tu w ogóle ludzi. Jest przyjemnie, jest cicho. Teraz wyłączę na chwilę tą kamerę, chyba że jeszcze coś nagram, ale po prostu pokontemplujemy.
No super jest, naprawdę. Miejsce na zjedzenie śniadania, na pochodzenie po prostu.
Tak, tak. Jest oczywiście parking darmowy, nie jakiś wielki, ale ludzie tutaj przychodzą i mało kto tutaj przychodzi.
Bo jak się jedzie od strony Reykjaviku, to nie widać tego wodospadu, więc trzeba wiedzieć właśnie.
Pani sobie... Nie wierzę. Że widzieliśmy już kolejny wodospad, a ten wodospad jest po prostu przyjemny, bo yy, spędziliśmy tutaj, nie wiem, z pół godziny już chyba tutaj jesteśmy.
Pany. No.
Tak sobie właśnie robimy takie różne zdjęcia, jakieś nagrywki, tak po prostu patrzymy na niego i dopiero ludzie przyszli, nie wiem, ile tak piętnaście minut mieliśmy właściwie w samotności.
Wygodnie się chodzi.
Czasem szkoda blokować tego widoku innym ludziom, to znaczy jak sobie już ktoś zrobił zdjęcie, to niech sobie odejdzie pół metra dalej i da innym zrobić zdjęcie, więc inaczej no.
No. Trzeba być człowiekiem.
Jeżeli samemu się zrobiło już to zdjęcie, to po co mamy być w tym najpiękniejszym punkcie, skoro i tak najlepszy widok na niego jest zawsze z daleka. Tak jak w tym momencie.
No właśnie.
A tam sobie pan...
Już niedaleko od tego miejsca, od tego wodospadu, po około dwadzieścia minut jazdy, dwadzieścia parę kilometrów, znajduje się miejscowość z jajami. Dlaczego? Zobaczcie sami. Szanowni Państwo, jedziemy do miejscowości z jajami.
Djúpivogur.
Djúpivogur! I tam jest też wszystko.
I jaja tam są. Najprawdziwsze jaja na słupkach.
Nie, no tak serio, to właśnie skręcimy tam głównie z tego powodu, że yy, no tam
Podawana jest jako jedna z bardzo ładnych miejscowości.
Skręć w prawo. Ciekawszych takich miejscowości, więc się przejedziemy, się tam staniemy, zrobimy ze dwa zdjęcia. To jest jeden kilometr. Tylko tak naprawdę odjazdu od szlaku.
Jedynki. Szlak pieszy czy co?
Nie, bardzo ciekawa miejscówka. Z tyłu za nami są góry. Przed...
Nie ma tych jaj. Może to się pisze.
Widzisz to? Egin. O, jaja, no jak byk są jaja zaznaczone. Wszyscy tam...
No, dojeżdżamy do jajek. Po prawej stronie jest... Wow, ale jesteśmy w szoku, ile to jest ludzi. Od początku Islandii nie widzieliśmy tyle ludzi.
Pierwszy nie było tyle ludzi. I to jest... I to myśleliśmy, że to nie jest aż taka atrakcja turystyczna. Na D.
Czyli turystycznych miejscowości na fiordach wschodnich.
Tak, dokładnie. I co jest ciekawe, postawiliśmy auto tak trochę na środku, nazwijmy to głupio może, ale są czyjeś jaja.
Jako ozdoba zostały postawione i atrakcja turystyczna.
Jako ozdoba i atrakcja turystyczna te jaja są po prostu świetne i interesujące. Po kolei. Cię chcę robić samo jajo, Monika będzie jeszcze robiła.
Jeszcze sobie zrobię samo jaja. Samo jaja.
Instagramowe zdjęcia. To nie jest to takie proste wbrew pozorom. Ale spróbujmy jeszcze zobaczyć, jak tutaj to teraz wyglądają te jaja.
Suweniry! Najważniejsze są suweniry!
Tu chyba nie ma miejsca na parkingu. Hike, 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 hike. Tak seriously to. Wychodzimy, żeby zobaczyć, jak ta miejscowość wygląda z góry. Bardzo fajna mała mieścinka. Dla dziadków głównie. <laughs> Bo tu jest port. Z tego portu prawdopodobnie można sobie zrobić jakieś rejsy po tym fiordzie.
No S T G.
Tam zresztą też widać taki fajny statek duży. On wygląda jak jakiś wycieczkowiec.
Tak, to jest pierwsza miejscowość, w której są kosze na śmieci. Normalnie kosze na śmieci praktycznie nigdzie nie ma, tak jak to bo nic mówiłem, bo kto by to zbierał, no ale w miejscowościach często się może zdarzyć.
Nawet ty możesz powiedzieć o tym, że tutaj jest napisane, żeby zbierać, segregować i wyrzucać.
Tak, tak, dokładnie. Tutaj też to jest ładnie, pięknie napisane w samochodzie. Jak w wypożyczalniach. I to jest różnie. Ja po lewej stronie mam na przykład po angielsku to napisane. Monika po prawej stronie ma na, po polsku, bo to jesteśmy jednak za Ispolu, no to wiadomo. E, trzeba pamiętać o tym, że niektóre rzeczy są płatne i tak dalej, że parkingi są płatne. Jeżeli ktoś przejedzie autostradą, nie autostradą, tylko tunelem płatnym, e, a nie zapłaci, albo nie wiem, zaparkuje gdzieś, gdzie było płatne, a nie zapłacił, to i tak kamerę go ściągną. I potem się płaci tam zwykle trzy razy tyle albo więcej. E, a to nie jest aż taki jakiś wielki koszt, no ale wiadomo, po co płacić to później, jak można zapłacić to wcześniej, a oni tak od was potem to ściągną. I jeżeli macie jakąkolwiek możliwość wyrzucenia śmieci na Islandii, to to zróbcie, żeby nie kumulować, bo szkoda pieniędzy. Monika na przykład teraz bierze i o tam... Ale i tu długo schodzi. Myślałem, że to szybciej zrobi. Dobrze, że mam tych kart pamięci tyle. No git. Już chyba niedługo skończy. No jeszcze coś tam wyciągnę. I jeszcze wyrzucę. No idzie.
Czegoś takiego to jeszcze w życiu nie robiłam. Ale to...
Dlaczego nie mogłaś tego jakoś inaczej wyrzucić? Nie dało się?
No nie, bo było dosyć dużo w tym koszu. Nie dało się wysypać, no.
Tamtym. Ubijać śmieci trzeba. Rzeczywiście zawaliście wygląda żółty kolor. Kupujcie sobie żółty kolor na Islandię.
Ale te...
No i clue naszego programu dzisiejszego, czyli wodospad Hengifoss. Mam nadzieję, że dobrze to oczywiście znowu wymówiłem. Z tej miejscowości, w której byliśmy, mieliśmy tam tak naprawdę około sto kilometrów, co sprawiło, że podróż trwała około dwóch godzin, ponieważ pewien dość długi fragment był po drodze szutrowej. Na co warto zwrócić uwagę, że można tam dojechać jadąc prawdopodobnie, a właściwie nie jadąc tą drogą szutrową, ale trzeba by było ją objeżdżać tym fiordem wschodnim bardzo, bardzo daleko.
Skręć w prawo.
Tak, dokładnie. Czyli ogólnie rzecz biorąc godzinę trzydzieści, około sto kilometrów, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów jedziemy do Hengifoss, o ile dobrze to wymawiam. See you later. Mówimy właśnie też o tym, że tutaj teraz tak się zrobiło troszkę polsko, bo jak to Monika tak właśnie powiedziała, bo i ma rację. Już drzewa.
Bo tutaj w pobliżu tego jeziora, jednocześnie w pobliżu tego wodospadu, na który idziemy, znajduje się największy powierzchniowo las na Islandii. I rzeczywiście tych drzew jest bardzo dużo w porównaniu do tego, co było wcześniej.
No i tutaj muszę, ja to muszę uwiecznić. Jedziemy do wodospadu i pierwszy raz od Reykjaviku ja widzę dwupasmowy most.
Dwupasmowego mostu to na jedynce nie było chyba nigdzie. Nie pamiętam, naprawdę. Chyba jak przejeżdżałem, to musiałem nie zwrócić uwagi. Także ciekawostka taka, że tutaj właśnie on jest. Można objechać całe jezioro naokoło. Tutaj pan lata sobie dronem, dlatego tak stał. Yy, można objechać całe jezioro naokoło, ale nie trzeba.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
Ale co to za kaczki, kaczki jakieś, dobra. Skręcamy w lewo i jedziemy do wodospadu, czyli przed... Dzisiaj mamy tasting bigosu.
Miał dobre opinie.
No, zobaczymy zaraz, jak wygląda. Tu Monika robi herbatę. Ten termos faktycznie, no, jest the best. Cały dzień trzymał, już wczoraj wieczorem piliśmy herbatę ciepłą. Tutaj mamy kanapki, no nie wychodzimy z samochodu, bo trochę zimno.
Mm, już tak zimno.
E, oczywiście odgrzałem tylko wodę. Gorąca herbata.
No, ciepło mocno. O nie, pali papierosa. Zamknij.
I się dowiedzieliśmy, że zawsze robiliśmy coś źle. Monika w końcu przeczytała, że to liofilizowane żarcie powinno się otwierać tutaj, nasypywać, mieszać i tak dalej, a tutaj na dole jest drugie otwarcie i dzięki temu to będzie szersze. I zaraz to przetestujemy, otwieraj.
I, i płytsze.
Dasz radę czy pomóc?
Przytrzymaj tylko.
No trzymam. No super, inna bajka, inny świat. Stawię to może tutaj. No zawaliście, no po prostu. I nie chciało mi się dwa razy gotować.
Poza tym to jest pół kilo tego. Mamy obawę, że...
Mogło wyjść tu dużo.
Tak.
Test. Smacznego.
Dziękuję nawzajem. Mam sól jak coś. Przyjąłby soli?
Ciekawe, to pierwsze niedoprawione danie.
No, a miało takie dobre opinie.
Mi się wydaje, że jest troszkę za mało słony, no.
Mhm, mało kwaśne.
Mało kwaśny, mało słony, no.
Ale dobre w sumie ta kapusta. Drobno skrojona.
Mhm.
Czekaj.
Lecimy na ten trzeci najwyższy wodospad w Islandii. Auto zostawiamy tutaj na dole. A ja idę z plecakiem około godzinki w górę. Jesteśmy w miejscu dokładnie o tym. Tutaj teraz tą ścieżką chyba będziemy iść. No nie. Po chwili marszu tutaj zaczyna być, widzisz, Monika ziewa akurat. Monika akurat, <laughs> ja już się też zgrzałem.
Zona.
Tutaj jest napisane Please close gate so the sheep won't escape, żeby nie uciekły owieczki, które czasem by tutaj mogły być.
Nie, ja mam tak, że ziewam się na siłku.
Więc Monika otwiera bramę, ja zamykam. Nie ma zamkniętego innego zamknięcia. Już tam coś widać go powoli. Nie wyobrażam sobie, jak my go później tam obejdziemy, ale chyba tam właśnie górą będziemy tam iść. Bo jego się nie obchodzi górą, tylko dołem.
No i teraz trasa już bezpośrednio do jednego podobno z najpiękniejszych wodospadów na świecie. Ja wiem na pewno jedno, że ta kamera nie odzwierciedla teraz kolorów tych, które ma ten piękny wodospad. I tutaj faktycznie mamy ten taki czarny popiół, tą czerwoną magmę. To wszystko jest tak ze sobą pięknie pomieszane. Mam nadzieję, że się nie mylę i to nie jest na odwrót. Może myślę sobie, że chyba rzeczywiście.
Chyba pokochaliśmy Islandię.
Nie, chyba nam się spodobało, no. Już czwarty dzień nam się podoba, ale chyba rzeczywiście naprawdę mało jest takich miejsc na świecie. Znaczy, no jeszcze nie byliśmy na całym świecie i no nie byliśmy w wielu miejscach na całym świecie, ale mało jest takich miejsc, w które my mamy tak, że po prostu idziemy i no, tak fajnie.
Ale czy... Wow, wow.
Coraz bliżej się zbliżamy. Coraz bardziej to przed nami przypomina to, co na zdjęciach.
We can wait for a second if you want.
Jakbyśmy tutaj nie przyszli, to byśmy zmarnowali to. Dobrze, tam nie jest napisane, że nie wolno wchodzić, tylko że jest niebezpiecznie. I trzeba wtedy patrzeć przed siebie i się zastanawiać, skąd to się wzięło, nie? Jakim cudem takie ogromne coś powstało? Jakim cudem ta magma, która gdzieś tam była, w taki sposób, a nie inny zastygła, potem to pewnie przykrył lodowiec, który teraz się topi i tutaj spływa. No bo można powiedzieć sobie to otwarcie, że za kilkaset lat, a pewnie szybciej, tego wodospadu już nie będzie i nie będzie wielu innych pięknych wodospadów, no bo tej wody po prostu nie będzie skąd brać. Robi ogromne wrażenie. Po prostu jest, yy, może no wiadomo, na wideo to jednak nie jest to samo, co teraz tutaj czujemy, ale jest po prostu moim zdaniem najładniejszy spośród wszystkich wodospadów, jeżeli chodzi o patrzenie na niego i o wygląd.
Powoli pójdziemy sobie zapluć.
Jak przeszedł ten tutaj?
Ja to
W Gore-Texowych nad zwykłymi. Udało mi się właśnie przejść na drugą stronę całkowicie. Ale przejście jest dosyć hardkorowe, rzekłbym. I nie ma się czego bać. Nika wróci, ja nie nagrywałem tego, ponieważ zobaczyłem, że już była w połowie przechodzenia. Jakimś cudem przeszła inną trasą. Jaką inną teraz ludzie się męczą. A to na tym lepiej wygląda niż na żywo. Jednak nie. O. To będą teraz przygotowania do robienia zdjęć i ja myślę, że ogólnie rzecz biorąc to był bardzo dobry pomysł, że tu dzisiaj przyjechaliśmy. To miejsce jest one of the top three now.
Nie, five.
Three.
Wyglądowo czy przeżyciowo?
I tak, i tak, bo mi się podoba tu. Jak dla mnie, znaczy my jeszcze będziemy robić tą listę, ale jak dla mnie, ja uważam, znaczy się, sorry, ja uważam, że tu jest po prostu fajnie, jak się przejdzie przez tą rzekę na tyle, że ja bym to postawił na, praktycznie na równi z tym, yy, co byliśmy w środku w tej jaskini i na równi z tym, co był
Bo dłużej tutaj można być.
i ten lodowiec, co był wczoraj, yy, ta jezioro lodowcowe. Ja to bym tak, dobra, chodźmy stąd, bo tutaj deszcz, znaczy deszcz, tutaj wilgoć jest, więc idziemy, uciekamy już.
Uwaga! Nagrywamy nabór, pobór wody z lodowca.
Bardzo szybka ciekawostka yy, jest taka, że wracamy właśnie z tego Hengifoss. Ja jeszcze raz powiem tyle, tylko tyle, że tutaj jest restriction area zaznaczona.
Ale może się
Tutaj jest zaznaczone jak byk
jeszcze na inne tabliczki, może było tam.
Danger Falling Rocks. Tutaj były jakieś tabliczki, ale ich nie ma. Co znaczy, że w teorii, yy, i tu jest wszystko odgrodzone, bo w czerwcu ktoś pisał, że nie można tutaj wchodzić.
Ktoś dawał informację, że tak, no.
Można podejść pod samo właściwie, pod sam spód. O ile przekroczy się tą rzekę. Można podejść za tą górkę tam odrobinę jeszcze tam, gdzie my byliśmy.
To się skały są wilgotne.
Yy, albo przejść po prostu przez rzekę. Do przechodzenia przez rzekę polecamy Gore-Texowe buty. Jaka, jakiego tipa chciałem sprzedać? To, że jest siedemnasta. I my tam schodziliśmy i tam jakieś dziesięć minut temu spotkaliśmy gościa, on tam teraz jest sam i ma około pół godziny samemu tam, bo jeszcze tutaj ludzie idą.
No.
I oni tam nie dojdą szybko i zanim tam podejmą decyzję, albo się stwierdzą, że chyba nie można i tak dalej, i tak dalej.
Albo się nie zdecydują. O!
Myślę, że idziemy, nie? No i to była ta przerwa, którą zaplanowałem i którą chciałem tutaj zrobić. Teraz już zejdziemy inną trasą, jak wychodziliśmy tamtędy, teraz będziemy schodzić bardziej tam lewą stroną. Wrócimy i do zobaczenia.
W kierunku naszego noclegu.
Jedziemy w kierunku noclegu. Dzięki za tuka.
Miejscowość nadmorska, bardzo ładna podobno, a nocleg w przerobionym szpitalu, więc ciekawe, co to będzie.
Zobaczymy. Już mieliśmy się zbierać oczywiście do naszego noclegu, do którego mieliśmy około sześćdziesiąt kilometrów, tym razem już po normalnej drodze, objeżdżając to jeziorko już tym razem z drugiej strony. Chcieliśmy zobaczyć też, jak ono wygląda. Wstąpiliśmy po drodze jeszcze do Bonusa w jednym z miast i e, oczywiście już jadąc w kierunku tego noclegu okazało się, że jeszcze kątem oka gdzieś tam w lusterku zobaczyłem wodospad, który stwierdziłem, że nie, no już dzisiaj mam dzień wodospadów, kilka kilometrów do noclegu, a więc wstąpiliśmy to i tam. Tutaj oczywiście ten wodospadzik jest przypadkowo spotkany na trasie. Monika już tam do niego pędzi, żeby go zobaczyć. Przypadkowo, że tak powiem, kątem oka zobaczyłem go jeszcze, bo Monika mówi, a tu mi zrób zdjęcie, tu mi zrób zdjęcie, to znaczy nie zrób, tylko zatrzymaj mi się na zdjęcie. No i zatrzymywałem się, mówię, mi za zimno, już nie wysiadam. No i mówię do niej, nie, to już się już nie będę zatrzymał. Nie, nie, dobra, możesz jechać dalej. Zobaczyłem kątem oka ten wodospad i stwierdziłem, nie, ten akurat jest warty, żeby się zatrzymać, żeby chociaż chwileczkę tutaj podejść parę minut, bo naprawdę wyglądał w lusterku ładnie, to co dopiero na żywo. No, no i właśnie podchodzimy tam pod niego. Zobaczymy, jak to w rzeczywistości jest. Mamy jeszcze zawsze parę minut. W noclegu się możemy zameldować do dwudziestej pierwszej, ale tak liczymy, że gdzieś koło jest dziewiętnasta dwanaście dokładnie w tym momencie, to uda nam się to zrobić przed dwudziestą na spokojnie, bo jesteśmy parę kilometrów od tego naszego noclegu. No piękna, nie? Monika, jutro przyjeżdżamy rano, śniadanie tutaj jemy.
Tak? Tak, tak, no właśnie. To tutaj można przyjść na nogach z noclegu naszego. Piesek.
No można, ale trochę zimno. Znaczy, nie ma aż tak źle, ale...
Nie wiem, czy to nie jest to w ogóle, to czerwony ten budynek przed nami.
Tak, tak, to jest ten czerwony budynek przed nami.
Bardzo fajny, bardzo fajnie to wygląda. To jest podobno szpital przerobiony na hostel.
No, jest zaznaczony, że to jest szpital.
Gdzie?
O tu.
No pierwszy raz tutaj jesteśmy. Motyw tylko tego, a tutaj jest dużo miejsca, widzę, parkingowego.
Jest miejsce koło Daci.
Pierwsze wrażenia z naszego noclegu są po prostu bardzo interesujące.
Pamiętasz to? Ej, bo tu będzie światło wschód świeciło.
Monika... No zobaczymy, zobaczymy właśnie chwilę. Wyjdzie. Mamy taki pokój. No to kilka jest tam. Prysznicy chyba trzy są, tak? Trzy.
Możemy zobaczyć kuchnię, no.
Kuchnia, jadalnia. E, ogólnie rzecz biorąc bardzo przyjemne miejsce, świetne miejsce bym nawet rzekł.
Bardzo przyjemne miejsce.
E, się tylko rozbiorę troszeczkę z tego, żeby przejść i zobaczyć. Motyw jest tego typu, że zaczęliśmy, pierwsze pytanie pani było: are you from Poland? Pamiętam, że odpowiedziała Monika, że tak. No i od tamtego czasu w sumie zaczęło mówić, a to będę mówiła po polsku. No i tak to okazało się, że pani jest też z Polski i rozmawialiśmy z nią więcej. No to bardzo dużo Polaków, tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest. Co ciekawe i, i interesujące, to co mam takie wrażenie, że wszędzie w Islandii są szafki na buty. Zwróciłaś na to uwagę?
Przy wejściu.
Zawsze się ściąga buty po wejściu i zawsze te buty kładzie się na szafce.
I mają być na szafce.
To jest takie, no, no nie wiem, w Polsce bywa różnie. Czasami jest tak, czasami nie, tutaj jest po prostu inaczej. Sami widzieliście, bo już byliśmy w naszym noclegu, to tak naprawdę ten ostatni wodospad to był dosłownie cztery kilometry od tego noclegu i faktycznie można by było się do niego przejść na piechotę, dla wytrwałych zachęcam. Miejscowość, w której spaliśmy, co za chwilę sami jeszcze zobaczycie, w następnym vlogu mam nadzieję, będzie miejscowością, w której znajduje się też piękny kościółek z taką tęczową drogą do niego. Tam też wychodzą epickie zdjęcia i, i można się troszkę pobawić w Instagrama, jeżeli ktoś tylko chce. Cóż, jak widać, podróż po Islandii to nie tylko same atrakcje, ale również też i dużo jazdy samochodem, jak dzisiaj zobaczyliście. Jeżeli spodobała Ci się nasza podróż, to subskrybuj kanał, a dowiesz się, gdzie pojechaliśmy już kolejnego dnia. Daj łapkę w górę, jeżeli chociaż trochę Ci się podobało. No i mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli zobaczyć się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!